Granie.
Siemano.
Siema. <laughs> Zapomniałam powiedzieć, kto tu z nami jest, no ale już sam się przywitał, tutaj widzicie.
Tylko nie mów, jak się nazywam, nie mów please, jak się nazywam.
No po co, nie powiem nawet. I tak nawet ja nie zdradziłem nazwy.
No w sumie.
W sumie ja zdradziłem nazwę Surno. Jezu, ja zdradziłem.
I tak nagle mówisz, że nawet nie wiesz, jak się nazywam.
<laughs> No ja znaczy wiem, jak każdy się nazywa, nie? To ja wiem, że ja jestem Szczur. No szkoda, że nie mogę tego typa bić, bo już wylezał. Hehe. Nie pytajcie, czego mam level 1268. Pewnie zrobię wam zbliżenie, jak mi się uda. Dobra, nie zrobię. Ale to dlatego, że no jestem tutaj z moim kolegą, już było tutaj powiedziane, no jestem oczywiście z Gasem. To tak.
Tylko na innym koncie, na innym koncie.
Na innym koncie, to jest w tym momencie on. Nie pytajcie o skin, znaczy no, to nie jest on, nie? To, znaczy to jest on, ale nie on, dobra, nie będę już tego tłumaczył.
Nie, no to nie jestem ja, to jest inny kolega.
Co? <laughs> Na pewno! No i dobra, nieważne.
Nie no, naprawdę.
Farmię tutaj sobie tak czekam. 1267 level, nie pytajcie, czego na ostatnim odcinku miałem chyba setny, nie wiem, który miałem tam level. A i miałem jakiegoś Blade Light Fruita, no Light Fruita, bo już miałem do końca. A w tym momencie mam Kitsune, nie?
Miałeś light fruta i na tym lighcie miałeś z 60 chyba 8.
No a w tym momencie mam 100 ileś, nie wiem dokładnie, mogę sobie zobaczyć. To jest nie tu. No nie, nie mam Light Fruita, <laughs> to nie zobaczę. A może tutaj będzie widać w sklepie wymasterowanie. Nie tu zeszłem.
W końcu 74 level.
No to na pewno nie, miałem jakieś około 130, coś takiego.
Oh my god. Ile ty musiałeś grać?
No człowieku, jakie mam Kitsune 335, nie? I Dragona 350.
W sumie.
Dobra, 360, nie? No i chyba sobie pójdę tam na drogę, może będę farmił, tak, nie wiem, może nawet nie będę farmił. Dzisiaj postaram się dla was zrobić cięcie, wyciąć może większość odcinku, bo to będzie farmienie. No i po tym farmieniu już ten, no wiecie dobrze, co po prostu pokażę wam Samona. Ale na razie pójdźmy do kolegi. I gdzie ty jesteś, chłopie, nie?
Na desert, na desert.
No, w desercie?
Na pustyni, na pierwszym morzu.
Czyli... Na pustyni, no.
No nie ma.
Nie ma pustyni na drugim morzu, nie?
W sumie.
No już dobra, wydmuszka. Mi się nie chce.
I to by było głupie, jakby na drugim morzu były te same lokacje co na pierwszym, na trzecim te same lokacje co na drugim i pierwszym.
Człowieku, nie, nigdy. Bo jakie ja mam tam przedmioty ostatnio? Blizzard Revolver, Magrab, ten, czarny włos. No frutów żadnych nie mam, nie? Mogę tam zrobić giveaway na Ghost Fruta, w sumie kto by go chciał, ale to mniejsza, nie? Może ktoś się znajdzie, albo nie.
Ja?
Robię dzisiaj giveaway na Rocket Fruit.
Dobra, nie mam żadnego giveawaya, okej? Dobra, po prostu rozdaję owoce.
O kurde, zginąłem.
Kto chce jakiś owoc z moich, to niech mówi i ja po prostu dam, nie? Znaczy no, słuchajcie. Jak to plazma? No nie mam tam jakichś dobrych rzeczy. Wracając do tematu, że mam konsumpcję.
A nie masz. Masz Kitsune i Dragona permanentnego, tak tylko przypomnę.
No, mniejsze, no. Więc ja pokazywałam, że to mam nawet tego. Dobra, nie może. Jezu, gdzie ja mam iść, nie?
Zaraz będę kogoś zażartowałem, gdzie w sumie już mam ją, dobra, nieważne.
<laughs> Ja to w sekundę, ja wam kupię, wtedy to nie ja się zabiłem, tylko nie ja to rozbiłem, tylko jakiś dziwak z Gravity, nie? Bo to Gravity tych tam miał.
Hej.
Jezu, gdzie jest ta walona pustynia?
Dobra, już jestem.
Ja nawet nie wiem, gdzie mam iść po tą pustynię, ludzie, nie? Ja nie wiem, gdzie jest pustynia dosłownie. Siemaniu? Ele? Ele? <laughs> Ja tam statek zostawiłem.
Gdzie ty?
O, idę, już widzę kogoś. Mam nadzieję, że mnie widzisz.
Nawet cię nie widzę. Pyk.
Tylko pewnie umrzesz na pierwszym razie, nie?
O kurde.
Szkoda, że ja nie mam czegoś takiego, co cię dosłownie do jednego HP obija te boty, nie? Bo ja tylko mogę bić w ogóle. Dawno nie pokazywałam moich stat, nie? <laughs> Tak?
No bo poprzednio to...
Jezus Maria, moje HP.
Ktoś ci kazał ulepszać cały czas fruty chyba.
No co, no ja wiem, co ci... No to i tak, no ja się posłuchałam, nie? I mam max fruta już ulepszanego, grałem dosłownie, nie wiem, no chyba już z rok, tak logicznie w to grałem, nie wiem. Nawet nie wiem, co gram.
50 lat ty grasz.
50 lat, no!
Jest.
Ludzie, no i <laughs> ja po prostu miałem Robuxy.
XD. No co ty zrobiłeś?
Ja jestem papa. <laughs> O nie.
Ja ci zaraz zabiję jeszcze. O kurde, czemu ja zrobiłem combat? Dobra, nara. Nara.
Bye bye. <laughs>
Bye bye, see you next bye.
Bye bye, I understand you come guy. Dobra, nieważne.
Nie zabijaj ich! Ja mam misję!
<laughs> Misję. Kaśka. Dobra.
Nowe.
Papa.
Nie no, ja się zamorduję.
No wcale, no to jest takie życie, no.
Ja cię zamorduję. Ja cię zamorduję. Słyszysz?
Ale oni mnie dużo biją, nie? Nie wiem, co nie zmienić.
See you next bye.
Aha, no i to jest sam sam. No dobra, walić to, idziemy na drugie morze. To było, tam to było.
No tam. O Jezu. Chyba jesteśmy. Myślę, że w tym dobra nie wezmę. No właśnie. Już skakałam. Gdzie ja miałem lecieć? Tam. No już widzę. Widzę. Ogólnie ten odcinek zakończy się samonem pewnie. Ale tylko jeszcze nie wiem, w większości pewnie tak. Nie ma co tu więcej do gadania. O Jezu, po prostu lecimy. No dobra, Jezu, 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 Jezu. Weźmy sobie tam. Myślę, że a nie, co zrobimy? Bo ostatni odcinek był miesiąc temu, poruszając ten temat. To znaczy to, że trochę odcinków w tym momencie będzie zaległych, no bo miałem kilka odcinków w tym czasie, ale chodzi o to, że to było dlatego, że no wszystkie się nie udawały, albo było coś takiego, że nie dało się tego wyciąć. Więc no, to jest jedyny odcinek, który się udał. Jezu, nie dragony miałem farmić.
Jeden odcinek, który się udał, ale jak się udał, to jest dobrze, tyle wiem, nie? No dobra, ja to już nie przedłużam. No i tyle powiem. Lecę teraz farmienia, jak będę miał na fruta, to no widzimy się, tyle powiem, widzimy się wkrótce. Dobra widzowie, tak jak mówiłem, zakończymy ten film na summonowaniu, trochę się zesło to farmienie, no ale już dobra, summonuję. Coś czuję, że mi Rocket poleci, ale już dobra.
For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Zobaczymy, co mi zabrało, uwaga. Gada. <laughs> Giveaway.